Nie odkładasz zadań dlatego, że jesteś leniwy. Twój mózg po prostu cię oszukuje. I dziś pokażę ci, jak go przechytrzyć. Prokrastynacja nie jest oznaką braku ambicji. To reakcja obronna mózgu. Gdy widzi duże, niejasne zadanie, jak nauczę się angielskiego albo napiszę pracę magisterską, aktywuje ciało migdałowate, czyli centrum lęku. Twój mózg uznaje to za zagrożenie i ucieka w TikToka albo sprzątanie. To zjawisko nazywa się task aversion, awersja do zadania. Twój układ nagrody działa krótkoterminowo. Chce szybkiej dopaminy teraz, nie za trzy godziny. Dlatego odkładanie jest bardziej atrakcyjne niż działanie. Ale możesz to obejść jednym prostym trikiem. Zamiast myśleć o całym zadaniu, skup się tylko na pierwszym, najmniejszym kroku. Takim, który zajmie mniej niż dwie minuty. Zamiast nauczę się angielskiego, powiedz otworzę podręcznik. Zamiast napiszę rozdział, powiedz otworzę edytor tekstu. Twój mózg przestaje widzieć zagrożenie. Traktuje to jak neutralne, łatwe zadanie. A kiedy zaczniesz, uruchamia się efekt Zeigarnik. Mózg nie znosi przerwanych czynności, więc sam będzie cię popychał, żeby skończyć. W badaniach Uniwersytetu w Toronto osoby stosujące zasadę dwóch minut wykonały nawet siedemdziesiąt procent więcej zadań niż grupa kontrolna. To działa, bo nie walczysz z prokrastynacją siłą woli, tylko oszukujesz mózg jego własnymi mechanizmami. I pamiętaj, nie musisz robić wszystkiego. Wystarczy zacząć.